Na dokończenie wieży kościelnej, dokończenie kaplicy cmentarnej. Tutaj do przodu można podejść na tą kolektę. Gdyby nie wszyscy mogli dojść, Rada Duszpasterska prosiła o przekazanie, że przed kościołem po mszy świętej też będzie możliwość, okazja do złożenia tego daru. Daru Matce Bożej na dokończenie wieży. Piękna pieśń maryjna, Gwiazdo śliczna, wspaniała, 619 numer, śpiewamy wszyscy.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, wejrzyj z upodobaniem na modlitwy i dary, które Twoi wierni przedstawiają Tobie, oddają cześć Najświętszej Marii Matce Bożej. I w swoim miłosierdziu udziel nam pomocy przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, i abyśmy Ciebie wielbili, błogosławili, wysławiali, oddając cześć Najświętszej Marii zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa, wydała światu przedwieczną światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twoi Majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze Cię radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołają.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli.
Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Janem Pawłem, naszym biskupem Alfonsem, z jego biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, Piotrem, Pawłem, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
To Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Komunia Święta będzie udzielana jak zawsze z przodu, ale także ksiądz pójdzie na chór. Na chórze proszę pozostać zatem na miejscu. A wierni z tyłu kościoła niech nie przepychają się do przodu. Kościół jest mały, niech wyjdą na zbór. Przy krzyżu też będzie Komunia Święta rozdzielana. Przy krzyżu na zewnątrz. Śpiewamy pieśń, modlimy się. Daj mi Jezusa. 608, numer pieśni 608.
Panie Jezu Chryste, wspomagaj lud, który pokrzepiasz ciałem i krwią swoją. Za wstawiennictwem Najświętszej Rodzicielki Twojej uwolnij go od wszelkiego zła i niebezpieczeństwa i osłaniaj opieką wszystkie jego dobre dzieła, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pan z wami. Bóg, który odkupił świat przez swojego Syna zrodzonego z Marii Dziewicy, niech was obdarzy swoim błogosławieństwem. Niech was zawsze strzeże Maria Dziewica, która zrodziła dawcę życia i podczas nawiedzenia waszej parafii niech pociągnie wszystkich do Chrystusa, swojego Syna i naszego Pana. Was wszystkich tutaj.